Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Z prochu powstałeś i proszę obrócić, zanim jeszcze zdążysz ten kawałek zanucić, zasmucić. Muszę was po raz kolejny. Przypadek jest to bowiem beznadziejny, bo nadciąga grabarz, skurwysynu. Pieprzony łopatolog, człowiek czynu, ostatni z żywych, który cię odprowadzi na tamtą stronę pieprzonej otchłani. Więc kiedy nadejdzie twoja ostatnia godzina, zmów modlitwę, wypij ostatniego klina, zrób rachunek sumienia, pożegnaj się z rodziną, wykonaj ostatni numer ze swoją dziewczyną. Życzenie ostatnie możesz teraz wypowiedzieć, historię życia mu opowiedzieć. Zaczyna się przedstawienie, mówiąc prościej, w zaświaty wstąpienie.
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Nadciąga grabarz!
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Nadciąga grabarz!
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Nadciąga grabarz!
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
Nadciąga grabarz! Nieważne zupełnie, ile masz sałaty, ile masz kobiet i jak dużo jesteś warty, bo i tak do niego trafisz pod łopatę.
Czy ktoś mówi o karate?
Nie patrz do tyłu, patrz prosto przed siebie. Jeśli się odwrócisz, to łopatą ci przyjebie, bo
To naprawdę jest bardzo fajna sprawa. Kopanie w ziemi to świetna zabawa.
Poczekaj, poczekaj.
Takie sceny do tej pory widziałeś tylko w telewizji, w kinie lub na fazie, gdy doszło do transmisji, emisji, wizji, ostrej zapaści, niekontrolowanej grabarza napaści.
Od kiedy sięgam pamięcią, zawsze lubiłem kopać w ziemi.